Siemanko, sam Koksu z tej strony i dzisiaj napierdalamy tu barki. Właśnie taka maszyna tutaj, wytłumaczę, o co tu chodzi, bo chodzi, że on naprawia barek, widać, poprawy jest, barki więcej wychodzą, że wszyscy mówią, że o, maszyny to niedobre, że maszyna maszyną nie jest równa. Właśnie tutaj taka maszyna, że zrobiony bardzo, bardzo ostro izoluje barki, tak żeby tylko bok wyłącznie działa, żeby więcej szeroki był barek. Jest naprawdę ciężko, wszystko izoluje. Hantelkami nie da się tego zrobić, bo całe ciało się ustawia, ręka w drugim kącie, gdzie tutaj jak złapiesz, dokładnie idzie na tym miejscu, gdzie powinno być. Robimy. Też można usiąść odwrotnie, jak ktoś sobie woli, też dobrze zmienić czasami, nie? O, jak widać, że używam bardzo dużo negatywnie, że zatrzymuję na górze i opuszczam powoli. Właśnie o to chodzi, że mięsień wtedy pracuje podwójnie, że jak opuszczasz, to ten mięsień całe napięcie ma cały czas, że on się pali. Widać od razu po jednym ćwiczeniu jest pompa hardkorowa, zapompowany. Także dalej działam. I to dzisiejsza taka porada hardkorowa i dalej jedziemy z koksem. Yep. Yeah.